Topa po prostu. Tego to się już nie wytnie. No, dzień dobry.
Cześć.
Dzisiaj mamy ciekawy temat.
Tak.
Dawaj.
Który?
To wszystko dlatego, że mamy rozpisane tematy na 2 lata, a Magda już nie myśli, nie ogarnia.
Ja już nie ogarnę.
Poczekajcie, dajcie jej czas tak do października, żeby zaczęła ogarniać, okej?
Października?
Do października się mówi.
Aha.
No. A, rodzicielstwo bliskości. Tak, to ty miałaś właśnie powiedzieć, że rodzicielstwo bliskości czy zimny chów.
No właśnie, jak wy w ogóle definiujecie rodzicielstwo bliskości? Bo to jest teraz bardzo modny temat. Teraz wszyscy noszą w Baby Bjornach, przodem do kierunku świata.
Stop it. Get some help.
Tudzież w jakichś jeszcze innych koszmarnych wisiadłach.
Weź, bo normalnie, aż mi normalnie, wiesz, zaschło i w ogóle stres, że
To napisie. Bo Ewa jest doradcą chustowym. No, a ja jestem chustowariatem totalnym.
na emeryturze.
Jeszcze mam cały czas 7 chust po Anastazji.
Jeszcze ciebie to nauczę na tych plecach nosić, ale już jakiś czas temu.
No ja niby tam nosiłam, ale robiłam to niekoniecznie dobrze.
No ale nauczę cię, ale mówię, że już jestem na emeryturze, jeżeli chodzi o doradztwo chustowe.
Mhm. O tej bliskości, słuchajcie, czy zimny chów? Bo moja córka była taka, że nie przespaliśmy z mężem ani jednej nocy przez rok czasu. Ani jednej. Budziła się co pół godziny, co 40 minut i nie spała również w dzień. A zaczęłam ją nosić w chustach dopiero po roku. I to mi się sprawdziło mega. Gdybym ją nosiła wcześniej, to sądzę, że byłoby dużo łatwiej, bo dziecko po prostu potrzebuje tej bliskości. I najbardziej uwielbiam komentarze w stylu nie noś, bo przyzwyczai.
O tak, to moje ulubione. Ja przyjadę we wrześniu, żeby cię przyzwyczaić do noszenia, bo wiecie, jakie to jest zabawne? Nie noś, bo przyzwyczaisz się. Bo dziecko jak już uzyskuje tą swoją autonomię, jak już zaczyna rozróżniać, że jest oddzielnym człowiekiem, jak się uczy raczkować, a potem chodzić, to... A ty tęsknisz.
A matka ma 100 chust za parę tysiaków i chciałaby...
Nie mów tego głośno.
Można mieć jedną za 200 zł.
No spokojnie.
I tego się trzymajmy. Można.
Można. No chyba że jest się jakimś takim totalnym chustoświrem, to można przepaść, można tak popłynąć, że naprawdę.
To można mieć za 20.
Shut up and take my money.
To są absurdalne kwoty, one też oczywiście z czegoś wynikają, szczególnie jeżeli chodzi o HW, czyli te, wiecie, ręcznie tkane.
Ojej, weź, przejdziemy w innym temacie.
Ja bym mogła długo.
No właśnie, widzicie, to jest właśnie chustoświrka, no. Przejdziemy w innym temacie.
Dobrze.
Rodzicielstwo bliskości.
Tak, więc nie noś, bo przyzwyczaisz
Się.
się. No ja się przyzwyczaiłam okrutnie. Jeszcze nosiłam moją córkę w zeszłym roku w czerwcu, ostatnie zdjęcie w chuście. I gdyby nie to, że jestem teraz arbuzem, to pewnie jeszcze bym ją ponosiła. O Boże, jakbym ponosiła ją.
Ponosisz, zaraz ponosisz, ale faktycznie tak jest, słuchajcie, że dziecka nie da się przyzwyczaić do noszenia, nie da się przyzwyczaić do tej bliskości. Właśnie raczej mama, albo tata też czasami potrafi się do tej bliskości przyzwyczaić i wtedy trzeba robić kolejne.
Kolejny wkładzik.
No, bo do osiemnastki nie będzie noszone, do osiemnastki nie będzie w pieluchach. To akurat dobrze, że nie będzie w pieluchach. Natomiast ja jestem zwolennikiem takiego rodzicielstwa troszeczkę połączonego, wiesz? Znaczy tak, no jest to rodzicielstwo bliskości, ale może ja to troszeczkę inaczej na życie przekładam. Na pewno nie jest to zimny chów, oj nie.
No ale słuchajcie, miałam taki epizod w momencie, kiedy byłam już totalnie zdesperowana, jeżeli chodzi o odkładanie mojej córki do spania, że znalazłam gdzieś taką pozornie mądrą książkę, nie pamiętam tytułu i autora, bo to jest kompletnie jakby bez sensu to polecać, żeby po pierwsze się wypłakała i taka metoda odkładania dziecka do łóżeczka na 3 minuty, na ileś tam minut, na ileś tam minut, aż po prostu przestanie.
Żeby się wypłakała? 3 minuty.
Tylko że przestanie co?
Niestety wykorzystałam tę metodę przy mojej najstarszej córce, bo człowiek jak jest zdesperowany i zmęczony, to robi różne rzeczy. Ale to, no nie. No nie, dziecko płacze z konkretnego powodu, bo no ma taką potrzebę. Teraz sobie wyobraźcie, że jesteście osobą dorosłą i coś się stanie i płaczecie. Już jakby u dziecka to jest zupełnie inaczej, ale jakby spróbujcie przełożyć to na siebie, że jakieś emocje u was zaistniały, czy nie wiem, coś boli i tak dalej. No jeżeli chcecie zostać samemu, samej, no to okej, tak? To jakby poinformujcie o tym otoczenie. Natomiast wyobraźcie sobie, że chcecie, żeby ta osoba przy was była, a was zostawia, bo mówi, niech się wypłacze.
No ja bym nie chciała.
No nie, no to jest po prostu...
Znaczy ja zazwyczaj mówię po prostu nie podchodźcie do mnie, bo akurat faktycznie ja potrzebuję w takich momentach zostać sama, tak? Ale no nie.
No i takie dziecko po prostu czuje się mega osamotnione i dostaje informację, że może co, że po prostu jest kompletnie niezrozumiane, tak? I przestaje płakać nie dlatego, że płakało, bo miało jakąś, nie wiem, chciało nas co zrobić? Właśnie steroryzować, tylko po prostu miało jakąś potrzebę właśnie wymusić, tak, wymusić, to jest najlepsze.
Steroryzować. Wymusić. Wiesz, co fajnego czytałam? Jakoś przedwczoraj. Taki list albo jakby post dziecka na Facebooku. Nie mogę już z nimi wytrzymać. Moja mama ma lat 38 i jak się uparła, że musimy sprzątać tego dnia, to musieliśmy sprzątać i żadne argumenty do niej nie dochodziły, tylko no po prostu uparła się na to swoje zdanie i po prostu no wymusiła na nas. Jakby wiecie, było to przedstawione w tą odwrotną stronę i to faktycznie pomyślcie sobie tak w odwrotną stronę na to wszystko. Więc jak wy byście chcieli być traktowani w tej chwili i jak wy byście chcieli być traktowani jako dzieci?
No i w ogóle to, jak jesteśmy traktowani jako dzieci, totalnie wpływa na nasz rozwój później, na to, czego potrzebujemy w życiu, czego szukamy w życiu, jakich partnerów szukamy, jakie sytuacje się w ogóle do nas przyplątują, ale to jest też temat na oddzielny odcinek.
My tu tylko tak będziemy zapisywać, kończymy odcinek, tylko tak zapisujemy te kolejne i kolejne tematy.
L I. I. Gulu gulu.
Też Was zachęcamy do tego, żebyście jakieś swoje tematy, takie, które Was interesują, to bardzo chętnie je sobie przekminimy po swojemu i tutaj w jednym z odcinków podejmiemy. Ja myślę, że rodzicielstwo bliskości jest na tyle szerokim tematem, że to na pewno nie będzie temat tylko właśnie na ten jeden odcinek, bo tutaj i tak połowa była o chustach.
<laughs> Yeah, boy.
A jak wyjdziemy jeszcze w pieluchy wielorazowe, to hu, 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 hu. Bo w to też można wsiąknąć. Faktycznie, tak więc to jakby będziemy kontynuować w następnych odcinkach. No na pewno ten zimny chów to do mnie nie przemawia, nigdy nie przemawiał i nigdy przemawiać nie będzie, nie ma takiej możliwości.
No jestem tego samego zdania. Także będzie noszone, będzie noszone, będzie karmione i będzie pokazane.
O właśnie, bo miałyśmy jeszcze właśnie jak to z tym karmieniem, to jest to samo, nie? Że nie karm po pierwszym roku życia, bo tam już jest tylko woda i w ogóle przyzwyczai się i tak dalej. Kurczę, karm tyle, ile chcesz, tyle, ile tego potrzebujecie. Jeżeli ciebie to męczy, no to jasne, to skończ wcześniej. Natomiast I jeżeli jest to faktycznie taka gehenna już, bo niektóre kobiety tak właśnie nie myślą totalnie o sobie i właśnie, nie wiem, już jakiś taki dwulatek, no to gdzieś tam można już to przejść, tak? Bo to dwie osoby mają być zadowolone z tego tematu, a nie tylko jedna. Bo umówmy się, że jak rodzicie dziecko, to też już ten temat podejmowałyśmy, jak rodzicie dziecko, to nadal jesteście osobną jednostką i też możecie mieć swoje zdanie i możecie mieć, jak to powiedzieć?
Swoje potrzeby.
No o właśnie, tego słowa mi brakowało. Jak dobrze, że ty potrafisz czytać w moich myślach. No, więc właśnie jeżeli jakby nie słuchajcie tego, że no po pierwszym roku życia to tam już woda leci, bo tak naprawdę w badaniach jest udowodnione, że właśnie wręcz przeciwnie, słuchajcie.
Że ten pokarm dostosowuje się po prostu z czasem do potrzeb waszego dziecka i to jest niesamowite, że to jest takie połączenie cały czas.
Mhm.
Pomimo tego, że nie masz tej pępowiny, że ten wasz organizm wie, jakiej jakości mleko produkować, żeby było jak najbardziej optymalne dla rozwoju waszego dziecka, tak.
Tak. Tak. Nawet w ciągu doby, czy jak jest pogoda, jak jest gorąco, to wtedy jest bardziej wodniste, tak? Jak idzie zima, to tam trochę śmietany dorzucają, nie? Tak. Masełko, paróweczka.
Dają do pieca. Właśnie, paróweczkę. Schabowego po trzecim miesiącu życia. Jak chcecie dać, to dajcie. Nie? Znam takiego człowieczka, który dostał kabanosa.
Znaczy, jak ty jesteś kobietą karmiącą i chcesz zjeść schabowego, to zjedz, ale dziecku nie dawaj.
Nie no, ja się śmieję, bo ja mam takiego niejadka, że powiedziałam, że następnym razem od trzeciego miesiąca życia schabowy wjeżdża. Z ziemniaczkami.
Porozmawiamy na ten temat za kamerą. Słuchajcie, kciukasy poprosimy, subskrypcje, dzwoneczki, żebyście nie przegapiły następnego odcinka i serdecznie zapraszamy na grupę i do udzielania się na tej grupie, bo chętnie poznamy wasze zdanie i chcemy, żebyście wniosły też swoją wartość do tej grupy, bo róbmy ją razem.
I ogłaszam mały konkurs na najlepszy komentarz pod tytułem: co odpowiecie swojej ukochanej cioci na obiedzie, która wam powie: nie noś, bo przyzwyczaisz.
A ja mogę uczestniczyć w tym konkursie?
Nie. Bo ja wiem, co ty byś powiedziała cioci przy obiedzie. <laughs>
To by trzeba było mocno wypikać. No, więc w komentarzach.
Włączcie inwencję.
Tak, tak, tak. A jaka jest nagroda?
Wąsa broda. Damy wam znać na grupie.
O, właśnie.
Przybywajcie.
Pa, cześć.
Cześć.